Większość ludzi myśli, że dochód bierze się z pracy. Idziesz do pracy, poświęcasz czas i dostajesz pieniądze. To prawda, ale tylko częściowo, bo prawdziwe pieniądze nie powstają z pracy. Powstają z systemów. Jeśli dziś przestaniesz pracować, a pieniądze przestaną wpływać, nie masz dochodu. Masz wymianę czasu na pieniądze. I to ogromna różnica. Dochód zaczyna się tam, gdzie coś działa nawet wtedy, gdy ty akurat nie pracujesz. Pierwszym elementem dochodu jest powtarzalność. Jednorazowe zlecenie to nie dochód. Jednorazowa sprzedaż to nie dochód. Dochód pojawia się wtedy, gdy ta sama czynność przynosi pieniądze regularnie. Subskrypcje, stałe umowy, produkty cyfrowe, usługi odnawialne. To nie są modne słowa. To fundament. Drugim elementem jest przewidywalność. Jeśli nie wiesz, ile zarobisz w przyszłym miesiącu, żyjesz w ciągłym napięciu. Dochód daje spokój wtedy, gdy możesz go mniej więcej zaplanować. Ludzie, którzy mają stabilne finanse, rzadko zarabiają dużo naraz. Zarabiają wystarczająco i regularnie. Trzecim elementem jest oddzielenie pracy od wyniku. Na początku robisz wszystko sam, ale z czasem musisz oddzielić siebie od procesu. To może być automatyzacja, to może być delegowanie, to może być produkt, który sprzedaje się bez twojego udziału. Bez tego zawsze będziesz w centrum. A jeśli jesteś w centrum, jesteś wąskim gardłem. Czwarty element to marża. Nie każdy dochód jest wart twojego czasu. Jeśli zarabiasz dużo, ale kosztem zdrowia, stresu i całych dni pracy, płacisz ukrytą cenę. Dochód wysokiej jakości to taki, który zostawia ci czas i energię. Bo czas i energia to waluty, których nie da się odzyskać. Piąty element to cierpliwe budowanie. Dochód nie powstaje w tydzień, ale brak dochodu potrafi trwać całe życie. Większość ludzi rezygnuje tuż przed momentem, w którym coś zaczyna działać. A potem mówią, że to się nie opłaca. Dochód nie jest kwestią szczęścia. Jest wynikiem zrozumienia mechanizmu. Jeśli zrozumiesz, jak działa dochód, pieniądze przestaną być przypadkiem. Staną się efektem.